Witam serdecznie. Oto ciekawe zadanie maturalne z ciągu geometrycznego. Powiedziano nam, że A pięć przez A trzy równa się jedna dziewiąta. Mamy obliczyć iloraz. Z tego możemy sczytać, że A pięć jest równe jeden, a A trzy to jest po prostu dziewięć. Musimy teraz wyliczyć czwarty wyraz ciągu. Posłużymy się wzorem, który też jest w tablicach na yy, po prostu to jest A cztery do kwadratu, to się równa iloraz wyrazów skrajnych, czyli A trzy razy A pięć i podstawiam. Wyszło A cztery do kwadratu to się równa dziewięć razy jeden, czyli A cztery do kwadratu równa się dziewięć, pierwiastkuję obustronnie, czyli czwarty wyraz wychodzi trzy. Możemy już teraz liczyć iloraz, to zawsze jest czwarty przez trzeci wyraz, bądź piąty wyraz podzielić przez czwarty. Czyli nasze A cztery to jest trzy, nasze A trzy to jest dziewięć, no i możemy jeszcze skrócić przez trzy, czyli tu będzie jedna trzecia.